Cześć! Witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Po dość długim czasie z jakimiś takimi w miarę normalnymi filmikami, ale wróciłam do pracowni. Wróciło moje biurko. Nie jest jeszcze na swoim miejscu i myślę, że jeszcze długo nie będzie, bo u nas przez te wszystkie remontowe ekscesy no troszkę się musiało pozmieniać. Jeszcze robimy kuchnię. Jeszcze za jakiś czas będzie łazienka, ale już, że tak powiem, pomału, pomału wracamy do normalności. Ja Wam chciałam tylko dzisiaj tak króciutko opowiedzieć, jak się zorganizowałam, jeżeli chodzi o pracownię, o jakieś takie moje robótki w czasie wyjazdu, bo musieliśmy się wyprowadzić razem z dziećmi na jakiś czas, bo tutaj była po prostu jedna wielka kurzawa i trzeba było dość dobrze od pyłu i tego kurzu zabezpieczyć różne rzeczy. Małą maszynkę wzięłam ze sobą, zaraz Wam właśnie chcę pokazać dzisiaj, co zabrałam na wyjazd. Może Wam się to przyda, może będziecie kiedyś, że tak powiem, pakować się na wakacje albo pakować się na, nie wiem, na jakiś taki dłuższy czas i będziecie chcieli sobie po prostu poskrapować, będziecie potrzebować jakoś tak ładnie i szybko spakować rzeczy, a czasami brakuje po prostu pomysłu. Może Wam ten film coś pomoże. Pomyślałam sobie, że najgorszym sprzętem, który może się uszkodzić w czasie tego remontu, zresztą widzicie, jeszcze tu jest kurz, to jest nasza maszynka. Bo niestety maszynka ma rolki i jeżeli tam by dostała się duża ilość tego gruzu, pyłu, kurzu, no to niestety mogłoby łożysko dostać trochę po dupie, że tak powiem. Mieć trochę później problemów z funkcjonowaniem. Więc ja kupiłam stretch, w sumie mój mąż kupił stretch i maszynka została zastreczowana i w tej chwili już ją wyciągam i ona już jest ładna, piękna i czyściutka, nic się z nią wielkiego nie dzieje.
Większość rzeczy było właśnie zastreczowanych albo pochowanych do szafy i ta szafa też była zasłonięta od gruzu, od kurzu. Tutaj na przykład, zobaczcie, też jest kolejna paczka zastreczowana. Tu już jest powycierane, a i tak jest jeszcze bardzo dużo kurzu. I tutaj na przykład takie właśnie, dobra, nie będę tego otwierać, bo i tak na razie nie będę go używać. Ale dużo takich właśnie rzeczy, które mogły się mocno zniszczyć przez zakurzenie, zostały zapakowane właśnie w stretch, w tego typu rzeczy. A teraz Wam chciałam pokazać, o, z tej folii się już też nasypało kurzu. Chciałam Wam pokazać, co zabrałam, jakie narzędzia, rzeczy zabrałam na wyjazd. Mieliśmy jechać do teściów na 3 tygodnie. Jeszcze miałam być u brata i jeszcze miałam być w moim rodzinnym domku, ale starczył nam tydzień u teściów i musieliśmy tutaj wracać i trzeba było po prostu robić. Więc tak, jedna z rzeczy, mała tablica do bigowania. Mała, ponieważ mniej miejsca zajmuje. Tak? Wzięłam sobie trochę gotowych, wydrukowanych napisów, które sobie później wycinałam i używałam, bo niektórych kartek ja tutaj już po prostu nie mam. Wzięłam szybki do shakerów, czy szybki jako wierzch pudełek. Trochę elementów do wycinania, bo właśnie tak jak widzicie planowany był chrzest, więc sobie pomyślałam, że jeżeli te chłopięce dodatki na chrzest, to powinny pasować. Tutaj miałam taką gładką niebieską karteczkę, która też miała być do tych dziecięcych prac, natomiast nie używałam, nie było potrzebne. Tutaj wzięłam resztki kolekcji, worek z Sheina, tak? Resztkę kolekcji, to jest Lemon Craft, ta dziewczynkowa, oraz tutaj jest też z DP Craftu, bo mają identyczne grafiki i ja je po prostu połączyłam. Więc tak, no to jest resztka, to są z 3-4 kartki całe, ale na kilka kartek powinno starczyć. Papier zielony Leaves 4 z Lemon Crafta, listkowy. Wiosenny czar z Przez okienko. Tu jest cała kolekcja plus jeszcze dodatki te do wycinania. Widać zresztą, że niektóre rzeczy były używane, były wycinane. Wzięłam sobie jeszcze uchaków, to jest Journal 2, czyli ta taka turkusowo-brązowa.
Tą kolekcję miałam. To jest Lexi Design. Ja już ją też miałam pociętą i tu w ogóle chyba było, nie cała była ta kolekcja. Jeszcze troszkę mi zostało. O, tu jest jeszcze do tych dodatków z Craft O'Clocka. Sobie od razu to złożę, tam jeszcze kwiatki są. Miałam jeszcze... W sumie dużo tych papierów wzięłam. Tak sobie teraz patrzę, że nawet nie byłabym w stanie tego przerobić. Galeria papieru, Rajska Jabłoń. Jakby ktoś był ciekawy, nie mam okładki. Myślałam, że to jest okładka, bo teraz ojejku, nie mogę się... Bo teraz Paper Heaven właśnie na okładkach ma te wianuszki. To jest już do zakupów. Wzięłam sobie kamyczki, kilka wykrojników. Jak wiecie, moje ulubione ostatnio z Craft O'Clocka wykrojniki. Taką serwetkę, listeczki, napis 100 lat, dwuczęściowy. Ten jest akurat z Craft Pasji. Tu są kamyczki, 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 kamyczki. To też były zakupy. Tutaj mam, został mi jeszcze kawałek folii. To może do folii razem. Kawałek folii jeszcze mi zostało. Parę papierów kraftowych, z których też robiłam kartki i je tam dokładałam. Bazy kartkowe z kopertami, to są te ze sklepu Action. Mamy tutaj wykrojniki. A teraz spójrzcie, tutaj takie pudełeczko po czekoladkach. Tych akurat nie używałam, ale je będę używać. Taki zestaw czerwonych koroneczek, kraftowy sznurek, kraftowy, taki brązowy po prostu, nie? Biały sznurek, kawałek koronki, bo tą koroneczkę można i rwać, i używać ją tak w całości. Taka bardzo fajna wstążka Old Fashion Ribbon, ale to jest taka inna wersja. Taka rwana i to jest kolor waniliowy. Bardzo ładna. No i tutaj taki jest jeszcze zestaw kolorowych sznurków. Jedne są papierowe, ten jest na przykład woskowany i tutaj chyba ten żółty też. Trochę się porozwalały, ale to nic. Ja sobie to później poodkładam na odpowiednie miejsca, ale też muszę tutaj w szafie zrobić trochę porządków. Wzięłam sobie drugie pudełeczko, takie, wiecie, to jest pudełeczko bodajże po borówkach.
Ale to nic. I tutaj mam kupne kwiatki. I różyczki, i jakieś takie drobniutkie. Z różnych zestawów, z różnych po prostu... Tak, tu są na przykład jeszcze jakieś takie całkiem malutkie. Słuchajcie, tutaj na przykład wzięłam, przyszło mi w międzyczasie zamówienie przez okienko, bo robiłam inspirację i z tej bibułki różowej, którą Ania pakuje tekturki, wycięłam kwiatki. I też myślę, że będę wykorzystywać te kwiatki za jakiś czas, bo są naprawdę całkiem, całkiem fajne. Przy okazji miałam w pewnym momencie problem z wyciągnięciem jakiegoś wykrojnika, papierka z skrapki z wykrojnika. Wykorzystywałam druciki do rozmazania kleju, czy tam gdzieś do pchnięcia czegoś, jak nie miałam czym, wykorzystywałam po prostu druciki. Także no, przydały się te kwiatki naprawdę. I nie tylko jako kwiatki, tylko też jako takie inne rzeczy. I ostatnie pudło z moich różnych różności to jest takie oto pudełeczko ze sklepu Action, w którym oto się mieściły różne fajne rzeczy. Tutaj jest jedna cała kolekcja też z Paper Heaven, taka z polnymi kwiatami i tu są elementy piętnastki, elementy do wycinania oraz papier z kolekcji. Tutaj się bawiłam, robiłam sobie takie coś, no, takie elementy dekoracyjne z nowego wykrojnika, ale ich nie użyłam. Nie dokończyłam tego. Miałam stemple, to jest P13, taką bardzo ładną czcionką napisane podstawowe słowa. Gratulacje, 100 lat, moc życzeń młodej parze, pierwsza komunia święta i chrzest święty. Linijka, wiadomo. Mała maszynka z WP Craft. Płytki do maszynki. Kosteczki dystansowe od Scrap Boys. I zapomniałam, miałam jeszcze platformę do stemplowania z tych dużych rzeczy, matę i trochę tuszy. Wybrałam na wyjazd mój zestaw tuszy Memento, plus szczoteczka i plus pędzelek do tuszowania, dlatego że tusze Memento dla mnie najwyraźniej się odbijają i nie brudzą stempli. O, tutaj macie na przykład do kolekcji tej z Paper Heaven wycięte elementy. Klej i klej.
Parę jeszcze tutaj wykrojniczków z fantazji, czyli takie gałązki, taki piękny listek. Tu były chyba narcyze, paprotka, gałązka z dziką różą i gałązka sucha. Klej na gorąco i kabel do kleju na gorąco. Taśma dwustronna, reszta bibułki od Ani. O tym zamówieniu zaraz będziemy. Tutaj wykrojnik szatki, banerka i takie kółeczko, dwa kwiatki. Tu jeszcze jedne kamyczki. Taśma matowa. Słuchajcie, ja ją kupuję w Actionie. I to jest taka taśma, którą jak się przykleja na papier, to ona jest matowa. Wiecie, ona jest matowa i w momencie, kiedy... Mam tu ścinka jakiegoś, żeby go użyć? No nie wiem, czy na tym białym papierze będzie widać. Ale czasami jest tak, że zrobi Wam się dziura i no niestety, szczególnie na zgięciach, nie? Wychodzi coś takiego. Jest coś takiego, że można tą taśmą naprawdę tak wyjątkowo wzmocnić takie pęknięcie i ono zostaje dalej matowe. Nie jest to dobre rozwiązanie do prac albumowych, bo wiadomo, że ta taśma z czasem, ten klej zżółknie i czasami z czasem zacznie się odklejać. Ale jeżeli robicie kartkę albo pracę, która nie ma być na lata, to ta taśma jako taśma ratunkowa się sprawdza. Co jeszcze? Skalpel, nóż, jak zwał, tak zwał, pincetka, glossy akcent, taśma washi, szczególnie jeżeli biorę maszynkę i wykrojniki, to się przydaje, gumka, ołówek, biały żelopis i nożyk do masła. Tutaj są jeszcze jakieś dwa śmieci, ale to już jest mało istotne. Tak mniej więcej prezentuje się cały galimatias, który wzięłam na wyjazd. Czy wystarczył? Wystarczył w zupełności. Tyle, że po prostu mój wyjazd też się dość mocno skrócił. Ale nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło. Pobawiłam się, dokończyłam rzeczy, które były mi potrzebne do dokończenia. I to naprawdę jako taki zestaw, żeby się pobawić, był wystarczający. Słuchajcie, ja nie targałam tych rzeczy do teściów, bo jechałam z dziećmi. Dzieci miały swoje torby z ciuchami i tak dalej. Ja po prostu te wszystkie rzeczy spakowałam w ogromny, ogromny karton. Do tego kartona były wrzucone jeszcze moje rzeczy osobiste Właśnie ciuchy, takie różne rzeczy. I to wszystko, słuchajcie, pojechało po prostu InPostem, paczką do teściów. Ja sobie to następnego dnia odebrałam, to wszystko było ostreczowane. Po pierwsze, żeby zmniejszyć, zminimalizować tarcie. Jeżeli chodzi o papier, tarcie papieru nie robi dużych problemów. Natomiast jeżeli chodzi o tarcie tych wszystkich plastikowych elementów, czy takich delikatnych elementów, które mogą się zniszczyć, no to właśnie chciałam przez to zastreczowanie zminimalizować ilość problemów, które mogą wystąpić. Dobrze, to sprzątnęłam wszystko. Na dzisiaj się z Wami żegnam. Ja pomalutku wracam do życia, wracam do czego? Do normalnego funkcjonowania. Jeszcze to, co Wam chciałam powiedzieć. Chciałam wziąć coś do chlapań. Na przykład jakąś mgiełkę, czy coś takiego. Natomiast jak sobie tak pomyślałam, to stwierdziłam, że to jest kolejna rzecz, która zajmuje mi miejsce. A mówię, ja teraz naprawdę mieszczę się w tym pudle i jeszcze parę drobiazgów, właśnie papiery, mata czy tablica, ale jest to bardzo ograniczone. I nie wzięłam niczego do chlapań, żadnej mgiełki, ale postanowiłam sobie, że jeżeli będę chciała zrobić chlapania, to po prostu na kawałek akrylu, nawet na kawałek tablicy do stemplowania, mogę zrobić kleksa kolorem, dodać odrobinę wody i za pomocą patyczka do szaszłyku, drucika czy czegokolwiek po prostu zrobić chlapania na pracy. I jeszcze dodatkowo mam masę, naprawdę masę różnych kolorów. Tak, i ten zestaw mi się sprawdził. Uważam nawet, że był bardzo rozbudowany i niektórych elementów w ogóle nie użyłam. Użyłam na przykład z kamyczków jakichś jasnych, białych i jakichś takich żółtych, ale pozostałych kolorów już na przykład nie, nie? No ale z drugiej strony lepiej mieć parę sztuk więcej niż parę sztuk za mało. Tylko to wszystko tak w miarę sensownie, no i w zależności ile macie miejsca, ile macie w planach w ogóle robić, bo jeżeli chcecie odpocząć sobie od robienia, warto sobie wziąć jedynie wycinanki, nożyczki, a cały ten galimatias nasz sklepowy po prostu odpuścić. Uciekam. Pa!